Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie na dzisiejszej imprezie. Wszystkim uczestnikom życzę pięknych osiągnięć i żebyśmy bezpiecznie zakończyli tą imprezę. Dziękuję.
Naprawdę jedyna niebywała okazja, żeby zobaczyć polityków bez garniturów, tylko w takich strojach zupełnie innych, plażowych. Pawła Poncyljusza w takich gatkach w kwiatki, tak, czy posła Hoffmana w takim ubranku, jak ja mam. No naprawdę, no niebywała okazja.
Dzisiejsze czasy są tak skonstruowane, że już nie da się tylko dobrze bawić i jeżeli można łączyć przyjemne z pożytecznym, właśnie tak jak Państwo tu robicie, że my pływamy na skuterach, ale też dokładamy się do konkretnego, szczytnego celu charytatywnego, to wydaje mi się, że to jest jedyna dzisiaj możliwa formuła, to znaczy taka, kiedy przy zabawie nie zapominamy o tych, którzy nie mogą się bawić z różnego powodu.
Że tylko więcej tego typu imprez, no to jest po prostu taka trójca, że to jest zarówno pod względem marketingowym promocja miejsca, ale także pod względem takim idei, no, warte propagowania i dlatego jestem bardzo mi jest miło, że Iwona Guzowska zaprosiła nas tutaj, mówię o politykach, i że w ogóle są ludzie, którzy chcą to robić i Jet Ski Race jest przykładem, jak można, nawet wtedy, kiedy nie ma super słońca, ściągać ludzi na plażę i zostawić pieniądze dzieciakom. Cóż, popierać tylko.
Potraficie po zejściu z wody przybić pionę, napić się soczku, pogadać normalnie o zwykłych sprawach, nie napinając się na tematy, które gdzieś pewnie za chwilę będą bardzo mocno eksponowane w mediach.
Po pierwsze, przybijaliśmy sobie piątkę już nawet na wodzie. <laughs> Jak jeden schodził, to drugi przybijał piątkę i to jest fajne. Natomiast tak, po pierwsze, polityk to jest przede wszystkim człowiek. Każdy z nas ma swoje życie, swoje pasje, swoje radości i smutki i tak naprawdę politykowi też nic co ludzkie nie jest obce. Natomiast to, że <clears throat> oni tutaj przyjechali, mam nadzieję, że jest to wynik też pasji, którą mam i którą staram się zarażać, bo jeżeli ktoś robi coś z pełnym przekonaniem, właśnie z pasją, to siłą rzeczy to ma wielką siłę rażenia i dlatego bez problemu zdecydowali się wszyscy przyjechać, pomimo tego, że cały tydzień byliśmy w Sejmie.
No ale udało się tak przynajmniej niektórym wziąć żony, dzieci i mogą rodzinnie spędzać tutaj czas. Tym bardziej, że ta impreza jest właśnie dla dzieci. I nie musiałam naprawdę nikogo namawiać, przekonywać. Jak powiedziałam, jaki jest cel, nie było dyskusji. Iwona, przyjeżdżamy.
Gdańska plaża, Brzeźno, pan Leszek Paszkowski, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Gdańsku.
Witam serdecznie.
Trywialne pytanie, ale ono się zawsze pojawia, kiedy impreza dotyczy pomocy. Akurat w tym wypadku Fundacji Żyć z Pompą. Skąd w ogóle takie pomysły?
Żyć z pompą to program, który od już jakiegoś czasu wspieramy. Uważamy, że warto dla takich inicjatyw realizować imprezy, warto przy tym bawić się, pokazywać też możliwości pozyskiwania środków w sposób niekonwencjonalny. A jest to też okazja do tego, żeby się poznać, porozmawiać, przybliżyć. Jest to swego rodzaju święto ludzi, którzy chcą pomagać i fajnie się bawić.